Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale ByPersona. Dzisiaj chcę niestandardowo poruszyć dwa tematy. Dwa tematy, które mogą się wydawać różne, natomiast mają jeden wspólny mianownik. Dlatego, że jeden i drugi pokazuje głupotę ludzką, która tak naprawdę nie zna granic. Pierwszy temat będzie dotyczył pożarów tutaj w Portugalii, a drugi temat migracji do Europy. I z tego odcinka dowiecie się, dlaczego Europejczycy powinni być tak naprawdę bardzo wdzięczni właśnie za tą masową migrację do Europy. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Pierwszy temat, głupota nie zna granic, pożary. Słuchajcie, w Portugalii rząd wprowadził stan alarmowy w całej Portugalii kontynentalnej, czyli bez wysp, od niedzieli, od tej niedzieli, zeszłej niedzieli, od 12 w nocy do czwartku. Taki stan alarmowy był wprowadzony w związku z tym, że temperatury w Portugalii były naprawdę bardzo wysokie i to zagrożenie pożarami było naprawdę na maksymalnym poziomie. W związku z wprowadzeniem takiego stanu alarmowego rząd zakazał pewnych rzeczy, a mianowicie zakazał również puszczania fajerwerków. W związku z tym, że jest sierpień, tutaj w Portugalii w sierpniu organizuje się bardzo dużo różnych takich imprez, gdzie te fajerwerki się puszcza, no to niektórzy byli bardzo niezadowoleni z tych nowych wytycznych. No i słuchajcie, były takie miejsca w Portugalii, które stwierdziły, że spróbują jednak ten stan alarmowy jakoś obejść. No i słuchajcie, był taki tutaj dosyć głośny przypadek imprezy, która nazywała się Fiestas de Marinhais. To jest dystrykt Santarém, to jest centrum Portugalii mniej więcej. Organizatorzy tam sobie stwierdzili, że przesuną sztuczne ognie z godziny 30 minut po północy, czyli już w tym okresie, kiedy ten stan alarmowy by w Portugalii obowiązywał, na godzinę 23:30, czyli pół godziny przed wejściem w życie stanu alarmowego. No i słuchajcie, co się stało. Przełożyli to, no i w związku z tymi sztucznymi ogniami, które puszczali, pojawiło się 5 ognisk pożarów. Na szczęście strażacy zareagowali szybko, pojechali tam, ugasili to i nic złego się nikomu nie stało. To, co się stało właśnie, jeżeli chodzi o tą imprezę, wywołało naprawdę burzę. Burzę w internecie, burzę w telewizji, dlatego że na Facebooku pojawił się taki post, gdzie właśnie organizatorzy informowali ludzi, że w związku z tym, tak, no, że mamy ten stan wprowadzony stan alarmowy, no to musimy przesunąć godzinę sztucznych ogni. No i bardzo dużo osób twierdziło, że jest to głupota, że w ogóle nikt czegoś takiego nie powinien robić. Te ognie powinny być, no nie powinno się ich puszczać, tak? W związku z tym, że no Portugalia cała naprawdę zmaga się z tym problemem i jest sucho, jest, no możliwość wystąpienia pożaru jest naprawdę bardzo wysoka. Ale były też takie osoby, które twierdziły, że to bardzo dobrze i sztucznych ogni nie można sobie odmówić. Jeżeli się zastanawiacie, czy był to jedyny przypadek, ta akurat impreza, to nie, bo takich przypadków w Portugalii było kilka. Kolejna to była Mirandela i tam też urzędnicy oczywiście bronili Że dobrze, że to zostało przesunięte, że zrobili tak, no wszystko zgodnie z prawem, no i że te sztuczne ognie akurat w Mirandeli to kosztowały, słuchajcie, 100 tysięcy złotych, no i jak to można takich sztucznych ogni za takie duże pieniądze ludziom nie pokazać? Pomijam już fakt tego, że ja żyję w kraju, tak, w którym wiecznie brakuje pieniędzy na wszystko, na takie podstawowe rzeczy, a na sztuczne ognie to jakoś tam zawsze się te pieniądze znajdą. Powiem Wam szczerze, że ja się tak zastanawiam, kto w ogóle powinien w tym pierwszym przypadku, o którym mówiłam, zapłacić za tą interwencję strażaków. Moim zdaniem powinni to być organizatorzy, którzy mimo wszystko, mimo tego, że wiedzieli, jakie jest zagrożenie, postanowili te sztuczne ognie przesunąć, ten pokaz zrobić. No i niestety musieli strażacy jechać, tak, wozami i gasić to wszystko. Wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby na przykład urzędnicy, ludzie ogólnie byli w jakiś sposób, czuli się odpowiedzialni za swoje czyny. Gdyby na przykład taki urzędnik musiał ze swoich własnych pieniędzy zapłacić za taką interwencję, to myślę, że 3 razy by się zastanowił, zanim coś takiego by zrobił. Natomiast no niestety żyjemy w takim świecie, że ludzie, urzędnicy robią wszystko, a nikt po prostu za swoje czyny nie ponosi żadnej, żadnej odpowiedzialności. Powiem Wam szczerze, że no, jeżeli mnie znacie, jeżeli ten kanał oglądacie, to wiecie, że jestem taką osobą, która ceni sobie wolność, lubię wolność. Natomiast z drugiej strony zastanawiam się nad tym, ta też sytuacja dała mi do myślenia, czy ludzie są na pewno na wolność gotowi, bo wydaje mi się, że większość ludzi, gdyby nie miała jakichś zasad, reguł narzuconych z góry, to po prostu my byśmy się cofnęli w rozwoju i to tak naprawdę mocno. I zastanawiam się, czy rzeczywiście ludzie są na tyle inteligentni, na tyle mądrzy, że są gotowi na tą wolność, tak? Czy oni nie potrzebują rzeczywiście czegoś odgórnego, co powie im, jak mają żyć, bo inaczej po prostu no nie daliby sobie rady. Tak się zastanawiam nad tym, tak wiecie, jakieś takie przemyślenia ostatnio mam i ciekawa jestem bardzo, co Wy na ten temat myślicie, no i co myślicie o tym w ogóle, że organizatorzy tutaj sobie o 30, tak, minut, o godzinę przesunęli i mimo wszystko, że wiedząc, jaki był zakaz, jaki jest problem tutaj w Portugalii z pożarami, tak, mamy ludzi, którzy są ewakuowani, są naprawdę tragedie gdzieś na naszych oczach się rozgrywają, mimo wszystko oni coś takiego postanowili zrobić. Myślicie, że to był dobry pomysł, czy że to był głupi pomysł? Pewnie się domyślacie, jakie jest moje zdanie. Ja uważam, że to był pomysł bardzo głupi. Słuchajcie, drugi temat to ja sobie tak to nazwałam ubogacenie genowe. Dlaczego ja sobie tak nazwałam? Słuchajcie, ostatnio w telewizji pojawiła się pani, która nazywa się Clara Alves i ona jest pisarką, komentatorką, dziennikarką, absolwentką prawa. Jest dosyć osobą znaną w Portugalii, dlatego że często pojawia się w telewizji i komentuje. No i słuchajcie, co ta pani powiedziała. Powiedziała, że jednym z większych problemów Portugalii, a odnosiła się do inteligencji Portugalczyków, jest to, że oni są niewystarczająco zmieszani. Mówi, że kilku profesorów medycyny jej to też potwierdziło, że są zbyt mało zmieszani, że jest to taki, Portugalia to jest taki kraj stary, gdzie nie było dużo inwazji, tak mało zmieszany i że te geny Portugalczyków, w związku z tym, że nie są tak bardzo zmieszane, to nie mają takich samych możliwości jak geny właśnie zmieszane. No i oczywiście pani też stwierdziła, że jest to po prostu czysta nauka. Twierdziła, że podczas trwania imperium to oczywiście coś tam się mieszało, no ale że niekoniecznie było to tutaj na kontynencie. No i właśnie chyba z tego powodu Portugalczycy nie są w jej opinii inteligentni. Więc jeżeli myślicie, że inżynierowie i lekarze, którzy teraz do nas tak masowo tutaj do Europy przyjeżdżają, to oni przyjeżdżają tylko i wyłącznie po to, żeby na przykład pracować w szpitalach, czy żeby ubogacać nas kulturowo, no bo wszyscy wiemy, że te państwa, z których te osoby tutaj do Europy przyjeżdżają, no to są naprawdę bardzo mocno rozwinięte pod każdym względem, tak, kulturowym również, no to słuchajcie, się mylicie. To nie jest tylko dlatego, jest jeszcze dodatkowy bonus, dlatego że te osoby przywożą do Europy swoje geny, geny, których my widocznie bardzo mocno potrzebujemy, no żeby się zmieszać. I słuchajcie, jeżeli popatrzymy sobie na przykład na IQ Europejczyków i osób z krajów, z których tutaj ci ludzie przyjeżdżają, no to rzeczywiście nam naprawdę bardzo dużo brakuje. Na przykład w Polsce średni iloraz inteligencji to jest 96, a w Somalii na przykład średni iloraz inteligencji społeczeństwa somalijskiego wynosi 69 punktów. Według tabeli wyników IQ to liczba wskazująca na upośledzenie umysłowe w stopniu lekkim. No ale któż by się takimi danymi przejmował? Ciekawa jestem, kiedy w Polsce też wpadną na taki pomysł, żeby migrację do Europy z państw dalekich, tak sobie to powiedzmy, usprawiedliwiać tym, że jesteśmy za mało zmieszani. Ciekawa jestem Waszej opinii na temat ten pierwszy i tych pożarów i tego, co ta pani tutaj powiedziała, bo muszę Wam powiedzieć, że czasami naprawdę człowiek sobie usiądzie i popatrzy się na to wszystko i zastanawia się, gdzie ten świat zmierza, <laughs> naprawdę gdzie ten świat zmierza i nie wiadomo czasami, czy się śmiać, czy płakać. Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. A teraz żegnam się już z Wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam się z Wami z Portugalii gorącej, naprawdę, ja tutaj siedzę i uwierzcie mi, że jest mega gorąco. Nie zapowiadają deszczu, także niestety z tymi pożarami prawdopodobnie Portugalia będzie się musiała mierzyć przez kolejne tygodnie. Dobra, znowu się będę rozgadywać, więc się nie rozgaduję. Żegnam się z Wami, buziaki. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was. Pa, pa.